Święty Wojciech jest patronem jednego z kościołów w naszym mieście. Z tego powodu uliczki przy parafii pod wezwaniem tego właśnie świętego wypełnione zostały dzisiaj przez liczne stragany z różnymi ciekawymi, zwłaszcza dla dzieci, rzeczami.
Głównie no to takie piłki tutaj, co są. No głównie to jest no wszystko fajne, ale no mam takie sport lubię i te piłeczki te.
Najbardziej ta piłka. Mi pistolety.
A dlaczego pistolet?
No nie wiem, bo lubię filmy wojenne, gry akcji.
Trochę gorzej mieli dzisiaj rodzice, bo trzeba było liczyć się z kilkoma wydatkami, ale jak sami podkreślają, jest to akurat przyjemne wydawanie pieniędzy, a i sami czują się trochę jak takie duże dzieci. Zaznaczają jednocześnie, że odpusty z ich młodości wyglądały nieco inaczej.
Za moich czasów to były pierniki, wafle, no takie różne rzeczy były. Koniki na biegunach, takie po prostu były, no takie rzeczy były.
Na pewno dzieci miały mniej pieniędzy wtedy niż teraz. I widać od razu, że wybierają, co mogą.
Swoje stragany ustawiło także Muzeum Saturn oraz Miasto Czeladź. Dodatkowo o muzyczne atrakcje zadbał też zespół przechadzający się wśród straganów.
Zapraszam więc Państwa i całą Państwa Czeladź na imprezy kulturalne i nie tylko kulturalne, właśnie z okazji święta tego pięknego miasta, miasta Czeladzi.
Odpust to wydarzenie szczególne przede wszystkim dla parafii oraz wiernych. Parafia pod wezwaniem świętego Wojciecha wizytowana była ostatnio przez biskupa Grzegorza Kaszaka, który wyraził się o niej w samych superlatywach. O godzinie 18 odbyła się msza odpustowa, w której uczestniczyli przedstawiciele władz miasta, a której przewodniczył właśnie kierownik diecezji sosnowieckiej. Kolejne obchody tego święta za rok. Wtedy znów uliczki wypełnią się straganami oraz mieszkańcami miasta, zwłaszcza tymi młodymi.
Dziękuję.